Witajcie. Dzisiaj druga część rozwiązywania egzaminu ósmoklasisty z matematyki Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Arkusz oficjalny z maja roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a więc mamy też możliwość skorzystania z danych statystycznych zamieszczonych przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Przy każdym zadaniu staram się takie statystyki też uwzględnić, a tutaj kompleksowo zwróć uwagę, średni wynik pięćdziesiąt siedem procent, modalny, czyli najwyższy wynik, najczęściej spotykany, mamy dziewięćdziesiąt sześć procent, naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Mediana, czyli wartość środkowa na poziomie sześćdziesiąt procent, również dosyć mimo wszystko zadowalająca, patrząc po schemacie kolejnych lat. Także arkusz wydaje się dosyć przyjazny dla nas, dosyć łagodny w treści zadań. Zobaczymy, jak to ocenimy. Dzisiaj rozwiązujemy zadania od szóstego do dziesiątego. Taki jest plan na kolejne dwadzieścia minut, także zaczynajmy. No to ruszamy dzisiaj od zadanka szóstego. Moim zdaniem zadanie średnio trudne, dwa poziomy trudności po mojej stronie, dosyć zgodne ze statystyką. Zwróć uwagę, statystycznie pięćdziesiąt jeden procent, czyli w zasadzie dosłownie co drugi uczeń to zadanie rozwiązał prawidłowo, a więc jednak przysporzyło dość dużo problemów. Co do treści, na uszycie dziewięćdziesięciu jednakowych bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, ile na uszycie sześćdziesięciu jednakowych bluzek w rozmiarze L. To pierwsze zdanie jest dla nas w tym wypadku najważniejsze. Musimy zbudować proporcje. Co to dla nas znaczy? Znaczy dosłownie tyle, że S do L, czyli stosunek ilości, e, rozmiaru S do L, tego mniejszego do większego, stanowi proporcję dziewięćdziesiąt do sześćdziesięciu, a więc możemy to skrócić przynajmniej po zerze oraz te dwie liczby skrócimy sobie przez trzy, czyli uzyskamy tak naprawdę stosunek trzy drugie. I ma to sens, czyli chodzi o ilość materiału. Jeżeli mamy bluzki mniejsze w rozmiarze S, to uszyjemy tak jakby na dwie L-ki, przypadają nam trzy S-ki w ten sposób. Czyli dosłownie to jest tak jak na jedną L-kę by przypadało nam zero przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli tak naprawdę dwie bluzki dają nam o jedną więcej. W ten sposób to wygląda w proporcji. I teraz przyjmij, że na uszycie większej lub mniejszej liczby bluzek potrzeba proporcjonalnie więcej lub mniej materiału, czyli generalnie, że ta proporcja jest zachowana niezależnie od tego, ile będziemy szyć większych czy mniejszych bluzek. I standardowo dwie e, odpowiedzi do zaznaczenia, żeby zarobić ten jeden upragniony punkt. Na uszycie dwustu czterdziestu bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, co na uszycie, no właśnie, ilu L-ek w ten sposób. Myślę, że jeżeli mamy już tą proporcję, czyli ten stosunek proporcjonalności ile do ile, to już zadanie jest w miarę sensowne. Jeżeli mamy trzy drugie, w porównaniu do gó-, u góry mamy S-ki, na dole mamy L-ki, no to budujemy drugą proporcję, czyli mamy dwieście czterdzieści L S-ek. Szukamy, ile w tym samym miejscu proporcjonalnie znajdziemy L-ek. Wykonujemy to na zasadzie krzyżowego mnożenia, czyli mnożymy trzy razy L, dwa razy dwieście czterdzieści, czyli trzy L równa się dwa razy dwieście czterdzieści. I teraz dzielimy przez trzy, ponieważ stoi z lewej strony przy L C, czyli L to będzie dwa razy dwieście czterdzieści przez trzy. Celowo jeszcze nie wymnażałem wcześniej tego iloczynu, ponieważ w tym momencie możemy zauważyć, że nam się to ładnie skróci. Przez trzy u góry wyjdzie nam osiemdziesiąt, bo to jest inaczej dwadzieścia cztery na trzy, czyli osiem i dopisujemy jedno zero. I teraz dwa razy osiemdziesiąt, czyli mamy tak naprawdę sto sześćdziesiąt, a więc odpowiedź A. I przeanalizujmy drugą część. Na uszycie dwóch bluzek w rozmiarze L potrzeba tyle samo materiału, ile na uszycie bluzek w rozmiarze S. Czyli dokładnie ten sam mechanizm. Spróbuj zrobić to samodzielnie. Ja naturalnie już przechodzę. Czyli tak, mamy dwie trzecie równa się. I teraz wiemy odwrotnie. Mamy L-ki, mamy dwie bluzy L, a szukamy, ile to będzie S-ek. I działanie jest analogiczne, czyli dwa S równa się trzy razy dwa, bo to jest pomnożenie krzyżowe, i dzielimy na dwa. Znowu nie mnożę tego, już widzimy, myślę, że to nam się troszeczkę skróci, dwójki nam się skrócą, zostają nam trzy bluzki, czyli mamy odpowiedź C. Kolejne zadanie, siódme. Moim zdaniem nadal pozostajemy na poziomie średnio trudnym, natomiast statystyki już są troszeczkę bardziej alarmujące, trzydzieści dziewięć procent, no chyba do tej pory najtrudniejsze zadanie według yy, tam rocznika, który to rozwiązywał. Co do treści, dane jest wyrażenie, mamy n do czwartej minus trzy podzielić na sześć, więc dosyć złożone wyrażenie algebraiczne i liczby. Mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, pięć liczb, dla której z podanych liczb wartość wyrażenia jest najmniejsza. Wybierz odpowiedź. Czyli musimy tak naprawdę przeliczyć te wartości, tak jest najbezpieczniej, aby obliczyć dla każdego i ocenić, w którym przypadku będzie to wartość najmniejsza. Tu mamy oczywiście n do czwartej. Czyli tak, zaczynamy od minus trójki, mamy minus trzy do potęgi czwartej, minus trzy podzielić przez sześć. I teraz pamiętaj o tym, po pierwsze, kolejność wykonywania działań, a więc najpierw potęgujemy, potem wykonamy działanie na liczniku, mimo że najpierw dzielenie, ale budowanie ułamka sprawia tak, jakbyśmy u góry i na dole, czyli w liczniku i w mianowniku mieli po prostu nawiasy, a dopiero na samym końcu podzielimy to przez sześć. Przy czym pamiętaj, że minus, jeżeli podstawiamy w tym wypadku jako liczbę potęgowaną, wchodzi w zakres potęgowania, czyli w przypadku potęgi parzystej, a czwórka jako stopień wykładnika jest parzysty, spowoduje redukcję tego minusa.
Więc tak naprawdę mamy trzy do czwartej, czyli trzy razy trzy razy trzy razy trzy. Możemy sobie szybko gdzieś na boku przeliczyć. Czyli mamy tak naprawdę tutaj dziewięć, dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem i dwadzieścia siedem razy trzy, osiemdziesiąt jeden. I od tego odejmujemy trójkę, dzielimy to przez sześć. A więc uzyskamy, jak to odejmiemy, zostanie nam siedemdziesiąt osiem szóstych. W ten sposób. No i na razie zostawmy, nie musimy tych całości tutaj wyciągać, zobaczymy, co wyjdzie nam po prostu dalej, ponieważ w każdej z tych liczb będziemy mieli prawdopodobnie takie same mianowniki. Trochę przyspieszę, zespoileruję tak zwanie to zadanie, a to spowoduje, że będziemy mogli porównywać do siebie tylko same liczniki. Podstawiamy drugi, czyli mamy teraz minus jeden do potęgi czwartej minus trzy, podzielić to wszystko przez sześć, czyli teraz redukujemy minus, zostaje nam jeden, minus trzy podzielić na sześć, czyli mamy minus dwie szóste. Możemy to oczywiście skrócić, ale tak jak powiedziałem, zostawmy dla wspólnych mianowników. Na pewno ta liczba już jest mniejsza od pierwszej, ponieważ okazała się, że jest to liczba ujemna. U góry mamy jak najbardziej dodatnią. zero. zero do czwartej minus trzy podzielić na sześć, czyli mamy minus trzy szóste. Kolejna liczba do porównania, będziemy to za chwilkę analizować. Jedynka do, kwadra-, do potęgi czwartej, przepraszam, minus trzy przez sześć równa się jeden minus trzy na sześć, czyli mamy znowu minus dwie szóste. I teraz już dosyć logicznie możemy do tego zadania podejść. Jeżeli dwie odpowiedzi dają nam dokładnie taką samą odpowiedź, w sensie dwie liczby, to znaczy, że nie może być żadna z nich, ponieważ test jest jednokrotnego wyboru. Czyli gdybyśmy mieli zaznaczyć odpowiedź jako minus jeden, a jednocześnie jeden, to musielibyśmy zaznaczyć dwie odpowiedzi. Tego zrobić nie wolno, więc już automatycznie nam się wykluczają, ale za chwilkę naturalnie porównamy te dwa ułamki ze sobą, czyli minus dwie szóste i minus trzy szóste. I teraz co jeszcze z trójką? Jeżeli podstawimy trójkę, to może już widzicie, że wyjdzie nam to samo co tutaj, czyli mamy trzy do czwartej minus trzy podzielić na sześć, czyli trzy do czwartej to jest znowu to osiemdziesiąt jeden. Dlaczego to jest to samo? Ponieważ, tak jak powiedziałem, w przypadku wykładników parzystych minus nam się redukuje, czyli ta liczba zachowuje się dokładnie tak samo, jak to by była zwykła trzy do czwartej. Tak samo zresztą było przed chwilą z minus jedynką oraz z jedynką. Czyli dzielimy to na sześć, czyli wychodzi nam, jak odejmiemy, tu mamy oczywiście jeszcze minus trzy, odejmiemy tą trójkę, zostaje nam siedemdziesiąt osiem szóstych. Czyli te dwie odpowiedzi również nam odpadają, ponieważ nie tylko są większe, bo są dodatnie, to w dodatku są dwie jako e, takie same, więc nie moglibyśmy zaznaczyć w jednokrotnym teście dwóch odpowiedzi. Więc siłą rzeczy wygrywa nam odpowiedź z zerem tutaj, ale jeszcze tak jak powiedziałem, przeanalizujmy, dlaczego tak jest. Czyli jeżeli w tym wypadku mamy minus dwie szóste, a tutaj minus trzy szóste, to w przypadku liczb ujemnych naprawdę zawsze zalecam narysować to na osi liczbowej, ponieważ te liczby zachowują się odwrotnie niż liczby dodatnie. A jeszcze jak są ułamkami, to już jest kompletnie pogmatwane. Zaznaczmy sobie gdzieś minus jedynkę, żeby to było w miarę czytelne i gdzieś mamy minus jedną drugą w ten sposób.
I teraz przeanalizujmy, jakie my mamy liczby. Minus trzy szóste to jest inaczej dokładnie jedna druga, bo jakbyśmy to skrócili przez trzy, to jest jedna druga, więc to jest nasza pierwsza liczba, minus trzy szóste. A teraz przeanalizujmy, gdzie się znajduje minus dwie trzecie. Bliżej zera, czyli bliżej prawej strony, czy oddalamy się, czyli idziemy w lewą stronę. Jeżeli mamy dwie szóste i skrócimy to sobie, to uzyskamy wtedy minus jedną trzecią. W ten sposób. Możemy to już zauważyć, że minus jedna trzecia jest generalnie mniejszą liczbą niż minus jedna druga. Czyli na naszej osi liczbowej ona będzie gdzieś umownie w tym miejscu. Tu byśmy mieli tą minus jedną trzecią, czyli u nas minus dwie szóste. W ten sposób. Także ewidentnie widać, że najmniejsza jest rzeczywiście ta nasza minus jedna druga, czyli ta liczba, która powstała poprzez zastosowanie zera, więc to nam się potwierdza. Ale od razu będąc jeszcze w tym zadaniu, warto powtórzyć właśnie porównywanie to ułamków, jak one się zachowują w różnych sytuacjach. Jeżeli mamy na przykład dwie piąte i będziemy to porównywać z trzy piąte, czyli sytuacja, kiedy mamy wspólne mianowniki. Zwróć uwagę, ułamek działa na takiej zasadzie, u góry to, co jest w liczniku, będziemy dzielić przez to, co jest w mianowniku, czyli wyobraźmy sobie, że u góry jest liczba ciastek, którą dzielimy na liczbę zaproszonych gości, na przykład na urodziny. Czyli w pierwszej sytuacji mamy dwa ciastka do podzielenia na pięć osób, no dostaniemy po dosyć małym kawałku, a w drugim przypadku mamy już trzy ciastka na pięć osób. Kiedy dostaniemy większy kawałek ciasta? Ciastka? Przy dwóch czy przy trzech ciastkach? No będą i tak znikome, niewielkie, ale rzeczywiście kiedy dołożymy to trzecie ciastko, no to dostaniemy po ogryzie więcej, a więc ta liczba jest rzeczywiście większa. Czyli przy wspólnych mianownikach im większy licznik, tym większy generalnie ułamek. Czyli jest to wielkość tak zwana wprost proporcjonalna. Natomiast jeżeli będziemy mieli odwrotną sytuację, czyli będziemy mieli na przykład dwie, może dwie to będzie za mało, zróbmy sobie większą liczbę, czyli na przykład zróbmy sobie pięć siódmych i pięć dziewiątych, na przykład w ten sposób. Czyli wtedy, kiedy będziemy mieli wspólne liczniki, ale różne mianowniki. Czytajmy to dokładnie tak samo. Mamy pięć ciastek na siedmioro gości, a w drugiej sytuacji mamy pięć na dziewięcioro. Kiedy dostaniemy większy kawałek? Wtedy, kiedy przyjdzie, no niestety będziemy mało koleżeńscy, mniej gości, a więc w tym wypadku mamy większy kawałek ciastka. Czyli mianowniki są odwrotnie proporcjonalne do sytuacji, czyli im większy mianownik, tym w rezultacie mniejszy ułamek, ponieważ dzielisz go na większą liczbę. Czyli to jest, są wielkości odwrotnie proporcjonalne. Natomiast w przypadku liczb ujemnych sytuacja jest jeszcze inna, ponieważ według tego, co przed chwilą przeczytaliśmy, mając wspólne mianowniki, zwróć uwagę, odnoszę się do pierwszego przykładu, a nasz przykład z zadania to jest minus trzy szóste oraz minus dwie szóste. Czytając to tak jak przed chwilą, to im większy mianownik, tu była trójka większa, tym uzyskaliśmy większą liczbę. A w naszym przypadku jest dokładnie odwrotnie, ponieważ to jedną minus trzy szóste zaznaczyliśmy jako liczbę mniejszą niż minus dwie szóste. Tu wracam do tego wykresu. Co to znaczy? Że w tym wypadku liczb ujemnych jest odwrotnie niż w dodatnich. Czyli im większy mianownik, tym mniejsza liczba, ponieważ ona jakby nabiera siły tej ujemności. A, a w przypadku mniejszego mianownika uzyskujemy liczbę większą. I dokładnie odwrotnie byłoby również w przypadku mianowników, czyli jeżeli weźmiemy sobie minus pięć siódmych oraz minus pięć dziewiątych, to zwróć uwagę, kiedy liczba jest większa. Pamiętaj, że mówimy o liczbach ujemnych, czyli im większa wartość, tym liczba jest mniejsza, ponieważ z przodu ma znak minusik. Czyli tak samo czytając to jak przed chwilą, jeżeli mamy pięć podzielić na siedem, pięć ciastek na siedmioro, a tutaj pięć na dziewięcioro, no to teoretycznie, teoretycznie nasze pięć siódmych jest liczbą większą, ale ze względu na to, że z przodu ma minusa, to znaczy, że na osi liczbowej będzie dalej od zera, czyli w tym wypadku to ta liczba będzie większa. Także jest tu kompletnie inaczej i naprawdę warto sobie to porównywanie ułamków, szczególnie ujemnych, przeanalizować przy okazji takiego zadania. Zadanie ósme. Ja pozostaję dość monotematyczny. Nadal uważam kolejne z rzędu zadanie za zadanie średnio trudne, dwa poziomy trudności. Statystyka znowu się ze mną nie zgadza, siedemdziesiąt trzy procent, w zasadzie trzech na czterech uczniów to zadanie rozwiązało. Jestem mile zaskoczony, ponieważ wydaje mi się dosyć trudne. Ale przejdźmy do treści. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Liczba pierwiastek z sześćdziesięciu jest. I mamy, zwróć uwagę, cztery różne odpowiedzi, w których mamy znaleźć, w jakim przedziale ta liczba się znajduje, czyli jest większa od czego i jednocześnie mniejsza od czego. Mówimy o liczbach naturalnych, czyli w jakim zakresie ona się znajduje. Jest to pierwiastek niewymierny, czyli nie jesteśmy w stanie go dokładnie obliczyć. Takie zadania również już rozwiązywałem w cyklu pozostałych, wcześniejszych filmów.
Ale jak najbardziej przerobimy to od początku. W jaki sposób się tego zabrać? Pamiętaj o tym, że tylko część nielicznych pierwiastków jest policzalna. Naprawdę są to sporadyczne przykłady, które wynikają z podnoszenia do kwadratu kolejnych liczb naturalnych. Czyli jeden do kwadratu to jest jeden, bo pierwiastek z jeden to jest jeden. Pójdziemy dalej. dwa do kwadratu to jest cztery, bo pierwiastek z czterech to jest dwa. I już zobacz, przeskoczyłem od jedynki do czwórki, to znaczy, że dwa pierwiastki pomiędzy nimi, czyli pierwiastek z dwóch oraz pierwiastek z trzech jest niewymierny, ponieważ nie ma kolejnej liczby naturalnej pomiędzy jedynką a dwójką, więc nie ma takiej możliwości. A im dalej pójdziemy, tym tych liczb będzie więcej. Kolejna liczba naturalna, mieliśmy jedynkę, dwójkę, teraz trójka, trzy do kwadratu to już dziewięć, bo pierwiastek z dziewięciu to trzy, a więc zobacz, już teraz pierwiastek z pięciu, pierwiastek z sześciu, pierwiastek z siedmiu oraz pierwiastek z ośmiu są liczbami niewymiernymi, ponieważ mieszczą się pomiędzy tymi dwoma pierwiastkami. I w ten sposób możemy iść dalej, dalej, co kolejna liczba tych liczb będzie nam narastało, aż dojdziemy teoretycznie gdzieś w granicę pierwiastka z sześćdziesięciu. A więc my musimy ocenić, ku jakim najbliższym pierwiastkom tak się, ta liczba się znajdzie. Więc po kolei sobie przeanalizujmy pierwiastki jako wyniki potęgowania tych liczb naturalnych, czyli cztery do kwadratu szesnaście, czyli mówilibyśmy o pierwiastku z szesnastu, to będzie cztery. Czyli idziemy dalej. pięć do kwadratu dwadzieścia pięć, później mielibyśmy sześć do kwadratu, czyli trzydzieści sześć, siedem do kwadratu czterdzieści dziewięć, osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery. Czyli zwróć uwagę, że nasz pierwiastek z sześćdziesięciu będzie się mieścił właśnie w tym przedziale, bo wskoczyliśmy już na pierwiastek wyższy, czyli pierwiastek z sześćdziesięciu czterech to była ósemka, więc pierwiastek z czterdziestu dziewięciu to była siódemka. Czyli nasz badany, nasz szukany pierwiastek z sześćdziesięciu jest jedną naprawdę, tutaj jest bardzo wielu liczb, w zasadzie z piętnastu, które mieści się pomiędzy tymi dwoma e, policzalnymi, czy wymiernymi pierwiastkami, które da się spierwiastkować po prostu. Więc nasza liczba pierwiastek z sześćdziesięciu jest gdzieś pomiędzy siódemką a ósemką. Tutaj śmiem twierdzić bliżej jej do ósemki, ponieważ jest bliżej sześćdziesiątki czwórki, aniżeli czterdziestki dziewiątki, czyli możemy gdzieś z takim lekkim błędem zaznaczyć, że to jest na przykład gdzieś w okolicach siedem przecinek osiem, po prostu bliżej ósemki, aniżeli siódemki, ale na pewno gdzieś pomiędzy nimi. I w ten sposób dochodzimy do odpowiedzi, czyli między siedem a osiem mamy odpowiedź C. Zwróć uwagę, zapamiętaj tą metodę, bardzo często przydaje się w różnego typu zadaniach, już nie tylko na egzaminie ósmoklasisty, ale nawet na egzaminie maturalnym. Zadanie dziewiąte. Tutaj zgadzam się ze statystyką. Nareszcie mamy zadanie, moim zdaniem, bardzo łatwe. Statystyka również na to wskazuje siedemdziesiąt dziewięć procent, więc chyba wybitnie najwięcej póki co na te dziewięć zadań w tym arkuszu. Bardzo duży odsetek rozwiązanych rozwiązań.
A więc przejdźmy do treści. Na osi liczbowej zaznaczono punkty P R S, mamy rzeczywiście zaznaczone trzy z punktów oraz podano współrzędne punktu P, E, P i R, czyli te dwa punkty z trzech mają podane współrzędne. Nie znamy tutaj współrzędnej punktu S, mamy znak zapytania. Odcinek P S, czyli calutki tutaj, został podzielony na osiem równych części. Współrzędna punktu S jest równa. No, można było się domyślić, że o to zapytają, a więc chwila na zastanowienie, jak się za to zabrać. Ja już oczywiście biorę się do roboty. Zadanie bardzo klasyczne, jeżeli chodzi o oś liczbową, także kto takie zadania już ze mną rozwiązywał, mam nadzieję, że sobie poradzi. Kto nie, albo nie pamiętamy, to warto ten mechanizm zapamiętać. Dzielimy tą podziałkę, tak to zawsze nazywam, one są podzielone na równe części, więc musimy ten odcinek, który jest podliczony, czyli od P do R, sprawdzić, ile mamy tych podziałek. Mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Pięć fragmentów, a odległość między nimi wynosi siedem oczek na plusie i trzy na minusie. W tym wypadku łączna suma tych odległości wynosi dziesięć. Czyli mamy dziesięć w odległości podzielić na pięć podziałek, czyli mamy tak naprawdę wartość jednej podziałki, ona ma wartość dwóch. dwóch metrów, dwóch centymetrów, dwóch milimetrów, nieważne. Jest to odcinek, który się mieści w ramach naszej osi liczbowej. I teraz druga część, myślę, że już dużo łatwiejsza. Jeżeli znamy wartość takiej jednej podziałki, wiemy, ile ona wynosi, to możemy sobie po prostu na piechotę to dodać. Tu będzie kolejne dwa, czyli tu będziemy mieli wartość dziewięć, kolejne dwa, jedenaście oraz kolejne dwa, trzynaście. A więc odpowiedź C, współrzędna punktu S wynosi trzynaście. Zadanie dziesiąte, uwaga, ostatnie na dziś, także idziemy pełnymi piątkami jak do tej pory. Pierwszy filmik miał również pięć zadań rozwiązanych w ciągu tych klasycznych dwudziestu minut. Moim zdaniem zadanie naprawdę łatwe, natomiast statystyka już nam bardzo, bardzo od, od, odeszła. W poprzednim zadaniu, zwróć, przypomnijmy sobie, siedemdziesiąt osiem procent rozwiązało, teraz tylko pięćdziesiąt siedem procent, więc rzeczywiście ta sinusoida jest dosyć potężna, jeśli chodzi o poziom zróżnicowania rozwiązywania, poziomu trudności, a więc również uzyskiwanych punktów. Plik z prezentacją multimedialną Igora ma rozmiar trzynastu megabajtów, plik z prezentacją Lidki ma dwa i pół raza większy rozmiar niż plik z prezentacją Igora. I pytają nas, plik z prezentacją Lidki ma większy rozmiar niż plik z prezentacją Igora o ile? Jeżeli jest o, to znaczy, że dodajemy lub odejmujemy, a u góry mieliśmy razy, więc wtedy mnożymy lub dzielimy. To są dwa podstawowe założenia w, taki, w takim typie zadań, więc jeżeli pierwotna prezentacja miała trzynaście mega i ta druga tej Lidki była dwa i pół razy większa, to znaczy, że musimy pomnożyć po prostu przez dwa i pół.
W tym wypadku można to sobie rozłożyć razy dwa i razy pół, czyli trzynaście razy dwa będzie dwadzieścia sześć i trzynaście razy zero przecinek pół, czyli połowa z tego, to będzie tak naprawdę dwanaście na pół, czyli sześć i jeden na pół, czyli jedna druga, czyli to będzie sześć i pół. Czyli prezentacja Lidki razem stanowiła trzydzieści dwa i pół megabajta. Oczywiście taka odpowiedź już jest, mamy odpowiedź D, ale nic bardziej mylnego, bo oni nie pytają, ile wynosi jej prezentacja, tylko o ile ma większy rozmiar. Czyli teraz musimy jedną wartość od drugiej po prostu odjąć. Czyli trzydzieści dwa i pół w tym wypadku odjąć trzynaście pierwotnego rozmiaru tej prezentacji Igora. Odejmujemy to od siebie, no dosyć niekomfortowe, mamy pożyczanie dziesiątek, więc możemy bezpiecznie odjąć to pisemnie. Przy okazji sobie to powtórzymy, pamiętaj, przecinki pod przecinkami możemy sobie to zero dopisać. Odejmujemy. Od piątki zero zostaje nam piątka, przecinek spada. Tutaj to jest to, co powiedziałem z tym pożyczaniem, więc zostaje nam dwójka. Tutaj nam się robi dwanaście. Od dwunastu odejmij trzy, zostanie nam dziewięć. Od dwóch jeden, dziewiętnaście i pół. I rzeczywiście już taka odpowiedź, kto bystrym okiem spojrzy, zauważy, mamy odpowiedź B. I na dziś, jak obiecałem, to wszystko. Przerobiliśmy kolejne pięć zadań w granicach dwudziestu minut. Dzisiaj były zadania dość trudne. Powtórzyliśmy przybliżanie niewymierności, czyli szacowanie takich niewymiernych pierwiastków, porównywanie ułamków, w tym również ujemnych, działania na potęgach parzystych, redukcję wtedy minusów, podziałki tak zwane, jak ja to nazywam, czyli praca na osi liczbowej, później porównywanie liczb, mnożenie, sprawdzanie o ile większe, o ile mniejsze, więc naprawdę całkiem sporo tych, tych działań. Naturalnie zachęcam do subskrybowania kanału, do łapki w górę i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnych odsłonach, także udanej nauki.